Russian is very hard, my friend.
Hard like a potato.
Hard.
Frozen potato.
O kur...
Kochani, ostatnio pod naszym postem na forum League of Legends zaproponowaliście nam wyzwanie. Jako że jesteśmy facetami z jajami, wszystkie wyzwania podejmujemy. To wyzwanie zmusiło biednego doktora Urgota do piknięcia roli supporta. Uwaga, przed państwem AP Urgot.
Kurwa, Shaco!
O! Nie!
Otwieram Hobbita na losowej stronie. Pierwsze zdanie, jakie tam będzie, będzie opisywało moje życie seksualne w 2015. 15 ptaszków na 5 drzewach.
Która książka od prawej?
Trzecia.
Pierwsze zdanie na tej stronie to jest nie. Kropka.
Kojarzysz?
Zanuć jeszcze raz. A możesz zaśpiewać?
Coś takiego.
Ej, Urgot, a możesz jeszcze raz zaśpiewać?
Nie. Spoko on był. No, no.
Albo i nie. Jezus, co to było w ogóle?
Co to było?
Fuck! Fuck! O! Nauczyć grać supportem. Ale żeś mu pomógł!
Będę udawał, że jestem wilkiem. Trochę grubym, ale jestem. Dobra.
Ej, ale to zrobiłem.
Ale idzie do ciebie, uważaj.
<laughs> Nie, tam go nie może być.
No nie.
Hej, ale proszę, proszę jeszcze nie wyłączać. Na koniec jeszcze specjal od doktora Urgota.
Rury powybijane w jego gruby brzuch. Poszywana skóra. Podgniły biceps. To wszystko kwalifikuje Urgota do jednego rodzaju postaci. Lecz Urgot to nie tylko wspaniałe wnętrze, czy zapierający dech w piersiach wygląd. Urgot to coś więcej. Posiada on coś, co powinien poznać każdy z graczy.